Miasto powstałe w dwunastym wieku miało zakaz osiedlania się Żydów, którzy dopiero w szesnastym wieku zamieszkali w okolicy. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym roku wojska Czarnieckiego dokonały krwawego pogromu Żydów w Piotrkowie. W tysiąc sześćset siedemdziesiątym dziewiątym roku Jan trzeci Sobieski zezwolił na założenie gminy, a tak zwane miasto żydowskie w Piotrkowie ustanowił starosta ossoliński w tysiąc sześćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. W latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt trzy wzniesiono tu synagogę wielką. Babińce dobudowano wzdłuż elewacji północnej i południowej po tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku. Pierwotnie babiniec mieścił się nad przedsionkiem, który po przebudowie włączono w przestrzeń sali głównej. Przebudowa elewacji zachodniej oraz nadanie wystroju zewnętrznego całej budowli miało miejsce po tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym roku. Przy wejściu tablica. W tym budynku mieściła się niegdyś wielka synagoga. Ta tablica poświęcona jest pamięci Żydów piotrkowskich zamordowanych przez okupanta hitlerowskiego w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym czterdziestym piątym. W czasie drugiej wojny światowej synagogę przekształcono w więzienie, a po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku przebudowano ją na bibliotekę. Obecnie Biblioteka Wojewódzka.
Skwer znajdujący się za synagogą to teren założonego w tysiąc sześćset siedemdziesiątym siódmym roku pierwszego cmentarza żydowskiego w Piotrkowie, który istniał do końca osiemnastego wieku. Na tylnej ścianie synagogi pamiątkowa tablica. Obok dużej synagogi wybudowano wcześniej małą synagogę, ufundowaną w tysiąc siedemset siedemdziesiątym piątym roku przez Herna Piotrkowera. Po ukończeniu budowy dużej synagogi służyła jako Beit Hamidrasz. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym przebudowano ją na bibliotekę dziecięcą. Tuż przed wybuchem wojny mieszkało w Piotrkowie ponad dziesięć tysięcy Żydów. W październiku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku hitlerowcy utworzyli getto, pierwsze w okupowanej Polsce. Drugi cmentarz żydowski został założony w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku przy obecnej ulicy Spacerowej. Powierzchnia cmentarza trzy i pół hektara, ogrodzony murem, a po obu stronach bramy napisy z glazurowej cegły.
Tablica informująca, że cmentarz był również miejscem straceń ludności żydowskiej w czasie okupacji hitlerowskiej. Po obu stronach głównej alejki dwie mogiły z tablicami ku czci niezliczonej ilości Żydów, którzy padli ofiarą wielu egzekucji w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do czterdziestego trzeciego. Po utworzeniu getta hitlerowcy uwięzili w nim około dwudziestu pięciu tysięcy osób z Piotrkowa i okolic. W październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku około dwudziestu dwóch tysięcy wywieźli obozu zagłady w Treblince, stu pięćdziesięciu rozstrzelali, a trzy i pół tysiąca umieścili w obozie pracy. W listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku zlikwidowano obozy pracy, deportując tych, którzy przeżyli, do obozów koncentracyjnych w Buchenwaldzie i Ravensbrücku oraz do fabryki broni w Częstochowie. Stąd w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku ostatni transport do Buchenwaldu.
W cmentarzu znajdują się ohele cadyków. Z danych uzyskanych od opiekuna cmentarza wynika, że jeden z częściowo zniszczonych oheli należał do cadyka z Wolborza, Toren Chaima, żyjącego w latach tysiąc osiemset trzy do tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem. Drugi do przedstawiciela dynastii Waldfriedów z Przedborza. Jest to najprawdopodobniej ohel Izajasza z Przedborza. Był trzeci, obecnie nieistniejący, a należał do Abrahama Mojsze z Rozprzy, żyjącego w latach tysiąc osiemset czterdziesty pierwszy do tysiąc dziewięćset osiemnaście, wnuka Izajasza. Przy tych ohelach brak jakichkolwiek oznak kultu. Na lekkim wzniesieniu nowo odbudowany ohel. Na zewnątrz tablica pamiątkowa ufundowana przez rodzinę Dessau. Jest to ohel cadyka Piotrkowskiego, rabiego, doktora Chaima Dawida Bernarda, urodzonego w tysiąc siedemset osiemdziesiątym drugim, a zmarłego w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku. Ohel jest miejscem kultu, o czym świadczą liczne kwitlech. Na ścianie współczesna tablica inskrypcyjna.
Na małym pagórku najstarsza część cmentarza. Na cmentarzu zachowało się kilka tysięcy nagrobków. Najstarsza macewa pochodzi z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Cały cmentarz utrzymany jest w wielkim porządku. Najczęściej spotykaną formą macewy na kirkutach w Polsce jest macewa z wyraźnie zaznaczonym podziałem na części, w której znajduje się epitafium i półkuliste bądź trójkątne zwieńczenie, rodzaj naczółka, w którym umieszczano motywy symboliczne i dekoracyjne. Elementy dekoracyjne znajdują się również po bokach epitafium. Motywy w zwieńczeniu wyróżniają się ciekawą i różnorodną symboliką, często bardzo pięknie rzeźbioną. Prawie każda macewa to swego rodzaju dzieło sztuki.
W głębi cmentarza znajdują się jeszcze dwa nagrobki upamiętniające zmarłych i zamordowanych w obozach koncentracyjnych. Na jednym z nich tekst epitafium wskazuje na tragizm wydarzeń. Dawid Chaim Dessau, zamordowany przez hitlerowców szesnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w obecności jego trzech synów na stacji kolejowej w Częstochowie podczas załadunku ostatniego pociągu do Buchenwaldu, tuż przed wyzwoleniem. Na obu nagrobkach występują w naczółku rzadko spotykane motywy symboliczne, tablice dekalogu. Na licznych macewach rysunek symbolu jest uproszczony i płaski, ograniczony tylko do pojedynczej książki lub rzędu książek na grobach mężczyzn, czy trójramienny świecznik bez dodatkowych ozdób na grobach kobiet. Macewy takie były wykonywane dla uboższych członków gminy.
Tradycyjnym zakończeniem epitafium, występującym na wszystkich właściwie mogiłach żydowskich, jest skrót złożony z pięciu hebrajskich liter T N C B H. Niech dusza jego, jej, związana będzie w węzeł życia.